I dobry wieczór, dobry wieczór. Witam serdecznie w kolejnym naszym wydaniu naszego programu Granie o Punkty Tygodnia. Ja nazywam się Marek Janus, no i oczywiście serdecznie Was zapraszam do wspólnej zabawy w naszym dzisiejszym programie. I bardzo proszę o zagadkę na ten tydzień. Także bardzo poprosimy naszego reżysera o zagadkę już w tym momencie. Dopiero Was witam i zaczynamy naszą zabawę. A co będzie w tym tygodniu? O! Taka zagadka. Wielkanocna, że już w przyszłym tygodniu mamy Wielkanoc. W związku z tym właśnie na teraz mamy taką zagadkę wielkanocną. Znajdź obrazek różniący się od pozostałych. Od A do E, od jeden do dziesięć. Musicie tylko poszukać jednego obrazka, w której delikatnie się różni. Nawet za dwa tysiące punktów na samym początku do wygrania. Aby zgłosić się do nas, wystarczy wysłać poprzez maila na adres mailowy kontakt m j t v polska małpa gmail kropka com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam. dwa tysiące punktów, pięćset punktów to jest nagroda gwarantowana, cała reszta w bonusie. Jak na razie. Żeby było prościej, powiększmy zagadkę na chwileczkę dosłownie. Także poprosimy naszego reżysera o pokazanie tej zagadki. Słuchajcie, wygraj punkty bez wychodzenia z domu. Bardzo proszę. I na ile minut możemy dać? Dwie minuty. Dobra. A zatem włączamy czas. I uwaga, dwie minuty. Pojechali. Dwie minuty dla Was. Od A do E, od jeden do dziesięciu. Słuchajcie, kontakt m j t v polska małpa gmail kropka com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam. Rozstrzygnięcie tej zagadki już za tydzień w niedzielę wielkanocną. Nie w sobotę, tylko w niedzielę. Za tydzień. W programie na żywo Granie o punkty. Bo widzimy się za tydzień wyjątkowo od dziewiętnastej w niedzielę wielkanocną, jak również w poniedziałek wielkanocny też od godziny dziewiętnastej. Także wyjątkowa zmiana, chwilowa zmiana emisji, zmiana dnia emisji wyjątkowo i dodatkowa emisja też będzie. Czekam na Was. Minuta niecała.
Jedna osoba.
Szybciutko, szybciutko. Szybciutko, szybciutko.
Kontakt M J T V Polska małpa gmail kropka com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam. I już za chwilę musimy wrócić tu do studia. Czekamy. Kontakt M J T V Polska małpa gmail kropka com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam. Wracamy do studia. Ale dwa tysiące punktów to byłoby za mało. Dajmy coś więcej. Słuchajcie, nawet za pięć tysięcy punktów. Słuchajcie, nawet za pięć tysięcy punktów do wygrania. Dobrze, wyższa nagroda, ale dajmy teraz jeszcze trzy minuty. Proszę, trzy minuty. I czas ruszył. Mam nadzieję, że w ciągu tych trzech minut zagadka zostanie rozwiązana. Dokładnie po tej planszy. Po tej planszy trzeba dokładnie znaleźć rozwiązanie. Także rozstrzygnięcie tej zagadki w najbliższą niedzielę wielkanocną. Nie w sobotę, tylko w najbliższą niedzielę wielkanocną. W programie na żywo. No i czekamy. Kontakt M J T V Polska małpa gmail kropka com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam. Nie znamy tej sekundy, jak wy się zgłaszacie. Może akurat wybierzmy wspólnie tego maila. Uwaga. Kontakt M J T V Polska małpa gmail kropka com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam.
Minuta niecała. Czekamy na gracza. O! Już niech leci. trzydzieści sekund. pięć tysięcy punktów do wygrania w tym momencie. Ja nie wiem, czy to jest ostate- ostateczna nagroda, bo może się jeszcze zmienić. dziesięć sekund. Mamy zero. Ale mam jeszcze lepszą wiadomość. Reżyser coś jeszcze oferuje w tym momencie. Ja nie wiem, czy to będzie ostateczna nagroda, bo może się jeszcze zmienić. osiem tysięcy punktów w tym momencie. osiem tysięcy punktów do wygrania. Jak na razie. pięćset punktów to jest nagroda gwarantowana, cała reszta w bonusiku. Ja zakręcę kołem i wylosuję dla was grę bonusową. Ciekawie się zapowiada. Ja tak czekam, czekam, czekam i czekam. Co jeszcze mam tutaj zrobić?
Pięć chwil mamy. Tylko ostatnie pięć chwil. W tej zagadce dostałem taką informację. Mam nadzieję, że w ciągu tych pięciu chwil można się zgłosić jeszcze, że zagadka będzie rozwiązana. W tym momencie kontakt M J T V Polska małpa gmail kropka com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam. Ło, za szybko. Cztery chwile. Poczekaj, reżyser, z trzema chwilami. Za chwilę trzy chwile. Bo dzisiaj coś u mnie ze sprzętem jest nie tak. Bo już za szybko, reżyser. Cztery chwile mamy jeszcze. No, wpadkę mamy już za sobą, bo dzisiaj coś u mnie z komputerem podczas nagrania nie wychodzi. Dobra. Cztery chwile jeszcze. Cztery, nie trzy jeszcze, tylko cztery chwile. Daję wam komuś szansę jeszcze. Może akurat. Już teraz trzy chwile. Nie czekajcie do zera.
Szybciutko, szybciutko. Szybciutko, szybciutko.
Jedna osoba. Kontakt M J T V Polska małpa gmail kropka com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam. Tylko jeden obrazek jest delikatnie inny. Od A do E, od jeden do dziesięć. Musicie dokładnie popatrzeć, bo ja tu nic nie widzę. Jeżeli wiecie, to należy się dobrze wpisać w tym momencie. Jeżeli nie znaleźliście, to nie piszcie. Rozstrzygnięcie, przypominam, tej zagadki już w najbliższym programie Granie Punkty na żywo w najbliższą niedzielę, czyli za tydzień. Nie w sobotę, tylko w niedzielę, wyjątkowo. Trzy chwile. Dwie chwile. Nie czekajcie do zera w tym momencie.
Ostatnia chwila. Jeszcze macie szansę. Ostatnia szansa. No. Także zapraszam Was, przypominam, na za tydzień na godzinę dziewiętnastą. Za tydzień przypominam. Uwaga, w ramach ogłoszeń w tym momencie. Za tydzień od siedemnastej trzydzieści wyjątkowo zaczynamy z programem Granie o punkty ekstra. dziesięciominutowe potem podsumowanie. Później mamy granie o punkty na żywo. Już w przerwie mamy jeszcze granie o punkty na żywo od dziewiętnastej do dwudziestej i po programie z, z tą zagadką będzie rozstrzygnięte w trakcie programu na żywo. Za tydzień również granie punkty tygodnia, zaraz po programie granie o punkty na żywo od godziny dwudziestej i oczywiście o godzinie dwudziestej drugiej również granie punkty tygodnia z zagadką na ten tydzień i oczywiście poniedziałek wielkanocny, przypominam, też od godziny dziewiętnastej. Dobra. To tyle w ramach ogłoszeń. Już mamy zero, a zatem już powinien mieć mail. To już wie, jakie to jest rozwiązanie. Eee, zróbmy tak. Wyłączmy. O. Super. Jeszcze może być ten mail. Jeszcze może być. Czekamy. Jeszcze jest szansa. Naprawdę. Może akurat. Co się dzieje?
Ogłaszam. Koniec programu na obszarze całego kraju.
Zwariował. No ale w tym momencie zwariował. No jak ty koniec programu to ogłaszasz?
Ale ostatnia wiadomość jest taka, że jeszcze coś będzie. Ostateczna nagroda, szanowni Państwo, to dziesięć tysięcy punktów w tej zagadce. To jest ostateczna nagroda. Proszę bardzo. I to jest właśnie ta ostateczna nagroda. To dla Was dziesięć tysięcy punktów. Na ten Wielkanoc. Proszę bardzo. Taki prezent dla Was. Dobra, dobra, wiem, że fanfary już, ale dla kogo grają w tym momencie? Teraz proszę publiczność o ciszę. Dajemy jeszcze czas, bo to ostatnie minuty i zaraz muszę zniknąć z anteny. I widzę się z wami jeszcze dzisiaj od godziny dwudziestej drugiej. Szanowni Państwo, a zatem dwie minuty dla was. Pojechali? No to czekamy. Musimy w tym momencie kończyć program. No i sami wiecie. Musimy w tym momencie już kończyć program. Nie możemy dłużej czekać. Kontakt M J T V Polska małpa gmail kropka com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam. To już wie, mało czasu. Przed nami strefa turbulencji. Jedna osoba. Słuchajcie, bo kamera się rusza w tym momencie. Bo zaraz e, nasz e, reżyser wyłączy cały program. Bo zaraz popsuje kamera w tym momencie. Musimy kończyć program. I uwaga! trzydzieści sekund! Szybko! Kontakt M J T V Polska małpa gmail kropka com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam. Jedna osoba.
No, to koniec programu. trzy, dwa, jeden. I komu oddaję głos? Uwaga! Nie widzą tego ludzie. To co robimy, reżyser? Zrobimy tak. Widzę się z wami jeszcze dzisiaj od godziny dwudziestej drugiej. Za chwilę będzie już, y, przerwa. I widzę się z wami tylko na pięć minut. Dziękuję wam za udział. Z tą zagadką, przypominam, rozstrzygniemy już za tydzień w niedzielę w specjalnym wydaniu naszego programu Granie o Punkty. Na stronie internetowej M J T V Polska serdecznie was zapraszam. Pamiętajcie też, że pełny regulamin możecie znaleźć na naszej stronie internetowej M J T V Polska. Link macie w opisie. Macie zarówno regulamin do programu Granie o Punkty oraz Granie o Punkty Tygodnia. Jestem również ja na Facebooku Marek Janus. Możecie też do mnie wpaść, jeżeli chcecie. Zapraszam was już w programie na żywo za tydzień od dziewiętnastej i w lany poniedziałek również w programie na żywo od godziny dziewiętnastej. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za teraz i wszystkie te maile oczywiście są, są teraz brane pod uwagę.